Z dumą muszę powiedzieć, że przez ostatnie miesiące Adanos prowadził mnie po meandrach algorytmów tak, aby działalności Szymcia nie zauważyć. Przyznaję szczerze, to było katarzis. Te dwa ostatnie trzy miesiące to były najlepsze miesiące mojego życia. Miałem święty spokój, nie musiałem się wkurwiać, nie musiałem irytować, ponieważ Szymcio ze swoim na siłę symetryzmem nic nie wykombinował, a przynajmniej nic, o czym ja bym wiedział. Aż do dzisiaj. Chciałem się wygrzać, chciałem sobie obejrzeć jakiegoś zajebistego gameplaya, na przykład z Project Zomboid, żeby wiedzieć, jakie nowe rzeczy będą w aktualizacji. Widzę materiał Internet tylko czeka na zbrodnie, jak rozmawiamy o abójstwie na... I moja pierwsza myśl,
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
nie przedłużając, zapraszam was w magiczny świat Szymcia i jego symetryzmu.
Jak zapewne już słyszeliście i jak czytamy na profilu Uniwersytetu Warszawskiego, w dniu dzisiejszym, znaczy wczorajszym, w godzinach popołudniowych społeczność Uniwersytetu Warszawskiego dotknęła ogromna tragedia. Zamordowana została w bestialski sposób nasza koleżanka, pracownica, dodajmy, że pracująca na portierni. Sprawca został ujęty. Dodajmy, że jest nim dwudziestodwuletni student prawa pochodzący z Gdyni. Rodzinie i najbliższym wyrażamy y, o, ogromny żal i współczucie.
Najpierw warto by było wyjaśnić, dlaczego osobno na ten temat nie nagrałem, ponieważ, moi drodzy, tak się składa, że czekam na pewne informacje, które jeżeli wypłyną, to podbiją tezę, którą mam nadzieję wam przekazać w nadchodzącym filmie, a będzie on, że tak to określę, zbiorówką dotyczącą przypadków pewnych gości z Wrocławia, Poznania, Warszawy i, jak widzimy w tym przypadku, jeszcze raz Warszawy, które dziwnym trafem tych wszystkich młodych mężczyzn łączą. Ale nie uprzedzajmy faktów, jedziemy dalej.
Nie będziemy tutaj przytaczać iście makabrycznego przebiegu całego zdarzenia, i tak jest o tym dość sporo w internecie, a także nie będziemy wchodzić w takie kwestie jak dlaczego, jakie były motywy, w jakim stanie był sprawca. To wszystko na spokojnie będą sobie ustalały służby w kolejnych dniach. Natomiast już dziś, jak to często bywa przy takich zdarzeniach, to jak dyskutujemy o tym zdarzeniu, zwłaszcza w internecie, ukazuje szereg dość niepokojących zjawisk.
Jeżeli szukaliście momentu, który mnie w trybie natychmiastowym uruchomił, to jest to ten moment, ponieważ po co będziemy się skupiać nad tym, dlaczego ten człowiek to zrobił, w jakim był stanie, jakie miał poglądy, no przecież to nie ma żadnego znaczenia.
Bo przecież gdybyśmy poznali jego poglądy i połączyli to ze wszystkimi przypadkami, w tym jak chyba z rok, dwa lata temu, gdzie uczeń, uczennica przyniosła do szkoły nóż i latała po szkole, próbując kogoś zadźgać, inna sprawa, że jej troszeczkę to nie wychodziło, to jeszcze by nam się to złączyło z konkretnymi poglądami, które akurat Szymciowi są po drodze. No przecież nie możemy do tego doprowadzić. Trzeba symetrycznie na siłę to ściągnąć do środka. A to można zrobić tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wywalimy wątek główny.
Gdy pojawiały się pierwsze ogólne doniesienia w stylu zabójstwo na no to pewna mała, ale widoczna grupka internautów zaczęła zadawać najistotniejsze w tym temacie pytania, czyli jakiej narodowości był sprawca.
Cała ekipa konkretnych kont na Twitterku uprawiających konkretną, podłożoną pod konkretną partię propagandę nie zastanawiała się, uprawiała konkretną dezinformację, powiedzmy to sobie wprost, dezinformację, że to na pewno był Ukrainiec, a Szymcio wygładza to do...
Pewna mała, ale widoczna grupka internautów zaczęła zadawać najistotniejsze w tym temacie pytania, czyli jakiej narodowości był sprawca.
Rozumiecie? Mała grupka. Zapytała po prostu. Wszyscy wkurwiają się na Stanowskiego, że struga pawiana jakoby był obiektywny, ale według wielu ludzi nie jest, podczas gdy ten szajs uprawia Szymcio od wielu lat. I teraz, żeby nie było, posłuchajmy, co Szymcio mówi o drugiej stronie medalu.
Ale też dla jasności zaznaczmy, że widywałem również wpisy takie jak to, że pewnie to był wyborca Konfederacji i sami widzicie.
Mamy teraz to piękne zestawienie. Z jednej strony jacyś tam ludzie, mała grupka ludzi zatroskanych zapytuje, hmm, czy to nie był Ukrainiec? A z drugiej strony mamy tych tfu, złych lwaków, którzy mówią, to na pewno był konfederata. Jako że ja jestem, nie martwcie się, wprawdzie Szymcio zapomniał, bądź też hmm, zapomniał wspomnieć, że te pierwsze zarzuty były totalnie z dupska na zasadzie takiej byleby przypierdolić i najeżdżać na Ukraińców, jak w przypadku dziewczynki, która została ścimcirimciona wbrew jej woli i jak to Szymcio określa, niektórzy ludzie kręcili spin, że to na tysiąc sto procent był Ukrainiec. Natomiast te tak zwane szeroko pojęte środowiska lewicowe, ponieważ przypominam, że mitycznym lwakiem zostaje się poprzez sam fakt nielubienia Konfederacji, zwróciły uwagę na profil portalu społecznościowego Zaujcy, który dziwnym trafem ma całą śmietankę towarzyską tak zwanej prawdziwej prawicy Polajkowano. I na tej podstawie, w przeciwieństwie do Instytutu Badań z dupy, którym się posługiwali tak zwani prawdziwi patrioci, doszli do wniosku, że facet może wyznawać zakres poglądów zbożny z ludźmi, których lajkuje i obserwuje. Ale szczegóły, szczegóły, czepiamy się. Przecież dla Szymcia to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ inaczej by to wrzucił, prawda?
No bo zauważmy, że od dłuższego czasu w niektórych przestrzeniach internetowych narasta moda wręcz na usilne interpretowanie wszystkich zdarzeń przez pryzmat tożsamości ludzi w nich uczestniczących.
Przyswójmy, co tu się właśnie odkorwiniło. Tożsamość nie ma żadnego znaczenia w popełnianiu zbrodni. Kurna, dzwońcie na uniwersytety, wysyłajcie ten materiał Szymcia Instytutom Kryminalistyki, dajcie im wszystkim znać, że się kurwa mylą. Że te lata psychologii, obserwacji zaburzeń dyssocjalnych, psychosomatycznych, to wszystko nie ma żadnego znaczenia. Środowiska, w których się obracają ludzie, nie mają żadnego znaczenia.
Większej głupoty i debilizmu chyba naprawdę to ze świecą szukać.
Mam wrażenie, że część takiej retoryki latającej po internecie właśnie nie wynika z realnego przejmowania się takim patrzeniem, tylko właśnie ze złośliwego trollowania albo z naśladownictwa, że w ten sposób się dyskutuje w internecie. I wiadomo, że to trochę dla beki, nie bądźcie tacy poważni i haha, popatrzcie, jak się spłakał typ na mój komentarz.
Czy wy widzicie, co tutaj Szymcio odwala? Najpierw mamy fikoła, że background check nie ma żadnego znaczenia. Bo przecież, rozumiecie, zbrodnię może popełnić losowo idący gość. Rzut kostką, jeb staruszka, która pięćdziesiąt lat chodzi i mówi wam dzień dobry, zadźgała sąsiada. Kolejny rzut kostką, wasza ciotka pierze brudne pieniądze dla mafii. Jeszcze jeden i wasz kolega dołącza do państwa islamskiego. Nie tak działa rzeczywistość. Ale po co mu ten fikoł? Po to, żeby wyprowadzić symetryczną siłę, że ludzie napierdalający od rana do nocy, że wszystko co złe to Ukraińcy i ludzie, którzy zauważyli, hej, ma w profilu polajkowane pewne profile partii, to chyba był ich sympatykiem, to jest to samo. I że to jest, rozumiecie, trollowanie. I oj, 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 jak można tak dyskutować, przypisując ludziom konkretne konotacje polityczne, które mają na swoich profilach. Ciekawe, gdzie Szymon był, jak była afera w sprawie hiszpańskich nurków, którzy sobie pływali po zatoce i pewne środowiska mówiły, że to na pewno Ukraińcy. Gdzie był, jak pewna dziewczynka została z cimcirimciona i też wypisywały dziwnym trafem dokładnie te same osoby, że to na sto procent był Ukrainiec. Gdzie kiedy jeden dzieciak dostał nożem w plecy od kolegi w szkole, też znów te same środowiska Te same profile srały, że na tysiąc sto procent to jest Ukrainiec. Gdzie wtedy był Szymcio ze swoim ojojoj, to jest takie trollowanie i to jest smutne, że tak wygląda dyskusja. Czemu nie jest w stanie wprost określić ksenofobii ksenofobią i, przynajmniej z tego co rozumiem, zestawia jebaną ksenofobię z ludźmi, którzy zrobili podstawowy research i doszli do wniosku, hmm, chyba te ugrupowania lubił.
I to, co się teraz działo w komentarzach i w kontrkomentarzach do tego typu wpisów, myślę, że dobrze pokazuje, jak degenerująco to działa na cały dyskurs internetowy i konsekwentnie na dalsze dzielenie i tak już naszego dość podzielonego społeczeństwa.
Rozumiecie, degenerująco działa sprawdzenie, jakie profile, jakie sympatie miała dana osoba i zasugerowanie, że może przez to popełniła zbrodnię. Może wreszcie służby, słuchając pierdylionowych apeli ludzi, przyjrzałyby się tym środowiskom.
Demagog na przykład przytacza, że politycy już wykorzystują bieżącą tragedię do bieżących sporów politycznych. Jak czytamy, robi to na przykład poseł Konfederacji Konrad Berkowicz i senator z Nowej Lewicy Maciej Kopiec. Natomiast zaznaczmy, że o ile Konrad Berkowicz wykorzystuje tę okazję do postulowania przywrócenia kary śmierci, no to warto wskazać, że jest to prymitywne granie na emocjach zamiast próby merytorycznego przekonywania do swoich postulatów, no to jednak pan Maciej Kopiec już się nie szczypie i wprost próbuje to wykorzystać do zaatakowania swoich przeciwników politycznych i nawet użyć tego jako narzędzie w kampanii prezydenckiej, sugerując, że jest to w jakiś sposób pokłosie zachowania Karola Nawrockiego i innych złych ludzi.
Jak Kondzio robi, nie no, Kondzio robi źle, ale no to w sumie można zrozumieć, bo to są ich postulaty. Szymon na tym etapie nawet się nie stara. Jego widzowie i tak stwierdzą, mmm, ale mądry materiał, ale inteligentny, no tak, no przecież nie ma znaczenia background check, przecież każdy może popełnić zbrodnię losową. Konfederacja może wykorzystywać rzeczy, ponieważ ma to w swoim programie, ale lewica, lewica to już tfu, zła lewica, nie wolno, nie wolno wykorzystywać. Już nawet nie wspominam, że na tym etapie, przynajmniej według mojej oceny, Berkowicz na Twitterze troluje. I to w najbardziej perfidny, obrzydliwy sposób, a zwłaszcza, że w tym czasie, w którym powinien być w Sejmie.
I to nie jest tylko obrzydliwe samo w sobie, ale gdy robi to publicznie senator Rzeczpospolitej Polskiej, to jest to obrzydliwe szczególnie.
No bo wiecie, jak poseł pewnej partii prawicowej troluje na Twitterze od dnia do nocy, to jest wszystko sp- Ale jeżeli jakiś senator lwicy, tfu, wrzuci posta, no to to już nie.
Zwłaszcza ludzi młodszych, którzy widząc, że tak się zachowują ludzie na szczycie naszej hierarchii społecznej, no to niby w sumie czemu oni sami nie mieliby się tak zachowywać.
Widzicie, cholerne lewaki, robiąc dwuminutowy research w Google, demoralizujecie młodych.
Inny, tym razem ciekawy faktycznie komentarz na ten temat pojawił się choćby na profilu Krzysztofa Maja.
Mamy pierwsze efekty zaniedbań psychiatrycznych i psychologicznych w Polsce. Teraz wyobraźcie sobie, że morderca ma dostęp do broni automatycznej.
Tak, warto tutaj dodać, że Maj został w swoim poście zjechany z góry na dół, ponieważ w swej bezczelności śmiał w ogóle wspomnieć, że broń mogłaby być zła. <laughs> Przecież wielcy Polacy, patrioci mówią, że piw-paw zawsze dobre. Żaden z tych kretynów nie wpadł na pomysł, żeby to porównać z U S A, gdzie masakry szkolne, masakry uniwersyteckie są codziennością, dlatego ponieważ jeden zjeb ma klamkę, a reszta nawet jeżeli je ma, to nie wie, co się dzieje. W efekcie latają po całym obiekcie jak indyki na święto dziękczynienia, ale to trzeba troszeczkę poczytać i się zainteresować, a przede wszystkim wyjść z kultu piw-paw zawsze dobre.
Ale myślę, że to, co napisał, to jest dobry przykład kilku powtarzających się nierzadko sentymentów. Po pierwsze, oczywiście, że może być to wynik zaniedbań psychiatrycznych i psychologicznych i to jest realny całkowicie scenariusz, że sprawca miał problemy, których nie rozpoznano, nie udzielono mu pomocy i tak to się skończyło, ale jest to czysta spekulacja. Jest masa innych potencjalnych przyczyn brutalnego morderstwa.
Masa różnych powodów do morderstwa ze szczególnym okrucieństwem i zbezczeszczenia zwłok. Zapewne zaraz się o nich od Szymcia dowiemy.
Tak. Otóż nie.
No ale właśnie tutaj wychodzi pewne zjawisko, które się powtarza, mam wrażenie, zazwyczaj w bardzo konkretnych grupach społecznych, najczęściej chyba właśnie wśród dobrze wykształconych, dość dobrze sytuowanych, progresywnie wrażliwych osób z wielkich miast. Takie przekonanie, że jeśli ktoś dokonał bestialskiego mordu, to pewnie był chory psychicznie. No bo w głowach niektórych ludzi mam wrażenie, że trudno jest pojawić się myśli, że człowiek jest zdolny do bestialskich czynów w pełni władz umysłowych. No bo wygodnie jest myśleć, że normalnie to ludzie nie są brutalni, dzieje się to tylko w bardzo szczególnych okolicznościach, gdy na przykład ktoś jest chory.
Powiecie, te głupie pseudointelektualne lewaki to twierdzą, że morderstwo to jest coś nienormalnego, ale my, prawdziwi prawicowcy... Naprawdę?
Ale wiecie, jak się spojrzy choćby na historię naszego kochanego gatunku, to można odnieść wrażenie, że to nie do końca tak działa, że jednak człowiek jest zdolny do brutalności i to może właśnie szczególne okoliczności, takie jak cywilizacja wygodna, go przed tym na co dzień powstrzymują.
Dla symetryzmu wchodzimy w narrację, w której odbieranie ludziom życia jest normalne, bo to jest natura ludzka. A Danosie w słodkiej wodzie kąpany my boy wchodzi w meandry filozofii tylko i wyłącznie, zaznaczam, tylko i wyłącznie z tego co rozumiem, żeby wyjść z pseudointelektualnym, symetrycznym na siłę gównem, byleby tylko nie wyszło, że staje po jednej ze stron. Bo Beliarze broń, jeszcze jakiś kuc by był oburzony, bo ktoś powiedział, że mordowanie jest złe. To jest absurd.
Ta chęć bycia na siłę co do milimetra po środku, to już jest patologia. Tak, odbieranie życia innym ludziom zawsze było złe. Od początku było złe. Dlatego mamy kodeksy Hammurabiego, prawo egipskie, prawo greckie, prawo rzymskie, na którym bazuje praktycznie całe dzisiejsze prawo. I w każdym z nich, zaskoczę was, jest kara za odbieranie życia. Dlaczego? Hmm, może dlatego, że gdybyśmy się tak czysto i rozumnie mordowali nawzajem, to by nas nie było siedem miliardów, tylko dwóch. I wywalcie mi za okno to gówno o ludzkiej naturze. Żadna natura nie zakłada żaden gatunek mordowania siebie nawzajem jako głównego celu. Owszem, zgony mogą nastąpić na przykład podczas walki o władzę, podczas walki o terytoria, o dostęp do pożywienia. To są jednak wypadkowe tych działań, a nie główny cel. Jeżeli Szymcio zaraz mi zacznie tutaj pierdolić o jakichś untermenszach niczowskich, to dosłownie chuj mnie strzeli.
I rozpoznanie tego jest dość istotne, bo to wtedy, wiecie, dostrzegamy, że nasz obecny pokojowy stan no w istocie jest właśnie trochę sztuczny i wymaga ciągłych starań, żeby go utrzymać, no bo gdyby był domyślny, no to można byłoby wygodnie się odprężyć, że jeśli ktoś się takich rzeczy dopuszcza, to z nim konkretnie jest coś nie tak, z tym człowiekiem, a nie ogólnie na przykład z ludzką naturą.
Czyli co, świat to jest ciągła walka, tak? Najwyższy, najmocniejszy nadczłowiek wygra, tak? Przecież to jest czysty Nietzsche, do chuja! Dlaczego Nietzsche się mylił? Zobaczcie na Niemcy lata tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Podsumowując, ponieważ zgodnie z obietnicą chuj mnie jasny strzelił, mamy tutaj przedstawienie My Boy, który tworzy jakieś esy floresy symetrystyczne na siłę, skupione w mojej ocenie tylko i wyłącznie po to, aby stwierdzić, że ludzie, którzy jadą na ksenofobii i ludzie, którzy zauważyli i zrobili podstawowy research, to jest to samo, to jest ta sama grupa. To są ludzie, których nie warto słuchać, nie ma sensu, bo oni sobie tak tylko trolują i jak oni mogą tak nie dyskutować, tak wyniośle jak Szymon, który wychodzi z założenia, że mordowanie to, to jest normalna ludzka natura, no bo przecież wiadomo, jak wychodzicie sobie do sklepu po bułki, to rozpierdolicie z siedmiu sąsiadów, bo to leży w waszej naturze. Wiecie, co jest najgorsze? Że ten gość ponoć ma dzieci. I teraz warto by było tutaj zadać pytanie, jakie wartości tym dzieciom przekazuje, jeżeli takie przekazuje swoim widzom. Kończąc ten wielce wspaniały wywód, nie, mordowanie ludzi nie jest normalne. Jeżeli odbierasz ludziom życia i nie masz z tego problemu, Bądź też wychodzisz z założenia, że o, w sumie to to jest takie naturalne, to znaczy, że rzeczywiście z tobą coś jest nie tak. To znaczy, że masz problemy psychiczne i idź do psychiatry. Najszybciej jak możesz, i to mówię stuprocentowo serio, ponieważ możesz skrzywdzić nie tylko ludzi wokół, ale również siebie. Gdyż nie wiem, czy zauważyliście, ale wszystko wskazuje na to, że temu facetowi grozi dożywocie. Nawet jeżeli sąd dojdzie do wniosku, że to, co facet zrobił, to robił w pełni swojej świadomości, w pełni swoich zmysłów, i tak czeka go dożywocie połączone z dożywotnią terapią. Jak myślicie, po co? Dlaczego? Dlaczego typowy więzień ma opiekę psychiatryczną? Ponieważ wyszliśmy z założenia jako społeczeństwo, że to, co robi, jest nienormalne. Normalna część społeczeństwa, większość społeczeństwa przestrzega prawa. Wychodzi z założenia, że koncept, aby hmm, nie odbierać komuś życia bądź też własności, jest całkiem dobrym pomysłem. A jeżeli ktoś wychodzi z założenia, że jest wręcz przeciwnie, mówi jak dziecko, bo ja chcę i ma życie oraz zdrowie innych posiadanie w dupie, to na niego święty czas. Choroszcz wita was w tym cudownym dniu, kilku zasad się nauczycie tu. Spokój, ład, miły ton, wszechobecny bonton, Choroszcz czego nauczy was. To tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam w opis, tam znajdziecie link do mojego maila. Jeżeli chcecie podesłać temat, macie taką okazję. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego. Hej, hej!